Data urodzenia naszego dzisiejszego gościa owiana jest tajemnicą, chociaż w Wikipedii nie trudno to sprawdzić. Wiemy natomiast, że jest rodowitą tarnowianką i stuprocentową kobietą. Wiemy też, że nie ma urazów do przedszkolnego jedzenia, bo do maluchów uczęszczała zaledwie 3 dni, a potem porzuciła przedszkole na zawsze. Uwielbia lody i to wszystkie smaki. W jedzeniu, jak i życiu typowa centrystka, ani łakomczuch, ani Tadek niejadek. Miło wspomina niedzielne rodzinne obiadki. Chwali sobie kuchnię babci. Dzięki niej nie musiała korzystać z posiłków na szkolnej świetlicy i nie zaznała klasycznych smaków PRL-u. Jednym z jej pierwszych autorskich dań była zupa pomidorowa. Czy to nią trafiła do serca swego wybranka? Chyba tak, skoro jak mówi, do dzisiaj mąż bohatersko znosi jej kulinarne eksperymenty. Popisowe danie? Kilka. W zależności od pory roku, nastroju i oczywiście gości, dla których gotuje. Jada wszystko. Smakują jej nawet żabie uda. Najbardziej egzotyczne danie, jakiego kosztowała, serwowane było na Bliskim Wschodzie. Nazwa nie do powtórzenia. Nie ma ulubionej kuchni narodowej. Wie za to, że najlepsza jest czekolada gorzka, także na gorąco. Pytana zdrowo czy smacznie, odpowiada z właściwym sobie umiarem. I tak, i tak. Szanowni Państwo, posłanka Urszula Augustyn. Oto nasza dzisiejsza gwiazda, bez wątpienia najbardziej dynamiczna kobieta w Tarnowie, posłanka na Sejm trzeciej już kadencji. Specjalizuje się w edukacji. Zobaczymy, czy dzisiaj wyedukuje kulinarnie Tarnowian. Czy jako kreator smaku, jednocześnie szef kuchni, jednocześnie podkuchenna, poradzi sobie z zadaniem. Witam Pani Urszulo.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzień dobry Państwu.
Witamy Państwa. Proszę powiedzieć parę słów o tym dzisiejszym daniu. Co to w ogóle jest?
To jest danie, które będzie w pamięci każdego, kto raz je zje i z całą pewnością będzie do niego wracał, bo smaki ma tak egzotyczne i tak oryginalne, a jednocześnie, co najważniejsze, jest bardzo proste.
Proszę powiedzieć, jakie mamy składniki, a potem jak się to robi.
Potrzebne są nam trzy elementy. Pierwsza rzecz to jest ryż. I proponuję, żeby to był najzwyklejszy w świecie ryż. Może być długoziarnisty, ale nie ma co wybierać ryżu różnych gatunków, bo one już są bardziej smakowe, więc one już mają inny posmak. To ma być najzwyklejszy w świecie ryż. Żeby on był elegancki, żeby nam się podobał i żeby nam smakował lepiej, proponuję dodać do niego do gotowania odrobinę szafranu. I ryż to jest jeden element tego dania. Drugi element to jest mięso. Bardzo prosty element, bo to jest mięso drobiowe, kurczak. Tego kurczaka przygotowuje się bardzo szybko, bardzo sprawnie. Jednocześnie może być naprawdę smakowity, pachnący, ponieważ do kurczaka użyjemy przypraw, właściwie takich, jakie kto lubi, ale ponieważ ten kurczak jest na sposób indyjski, to ja proponuję, żeby było w nim trochę imbiru, może być trochę soli, pieprzu, najlepiej takiego świeżo mielonego, żeby naprawdę to mięso było pachnące. I tego kurczaka smażymy tylko i wyłącznie na masełku. Sklarowane masełko, można dodać kilka kropli oleju, żeby się to lepiej smażyło. I teraz creme de la creme. To, co jest najważniejsze w tym daniu, to jest naprawdę znakomity sos. Sos oryginalny. Zaczynamy od masła, na którym będziemy smażyć, a właściwie to będziemy szklić, bo słowo smażyć chyba nie jest tu najlepsze. Trzeba zeszklić cebulkę, tę cebulkę doprawić pieprzem po to, żeby była lekko strawna. Oprócz cebuli do tego sosu użyjemy jeszcze ananasa, świeżego albo z puszki, znakomitych polskich jabłek. Użyjemy soku z cytryny po to, żeby owoce były naprawdę jasne i bardzo smakowite. Użyjemy wspaniałych rodzynek, które już będą nam dawały odrobinę takiego oryginalnego smaku. Użyjemy konfitury przyrządzonej z mango. To jest konfitura pikantna, przygotowana z indyjskimi przyprawami. No i oczywiście curry. Dobra mieszanka curry jest tutaj po prostu niezastąpiona. I właściwie tyle. Mamy na talerzu znakomity ryż z kurczakiem w wykwintnym i wspaniale smakującym i pachnącym sosie. Wrzątek trzeba osolić. Do tego osolonego wrzątku wsypujemy ryż. Biały ryż może być długoziarnisty. Trzeba go troszkę zamieszać. Ja proponuję do tego gotowania dać jeszcze szczyptę szafranu. Odrobinkę naprawdę. Niech to się razem ugotuje. Będzie bardzo ładne i będzie smakowite. Ryż gotujemy kwadrans, żeby nie był zbyt rozgotowany. Taki ryż, powiedziałabym, al dente. Nastawiliśmy już ryż. Ryż się gotuje na niedużym ogniu. A my teraz będziemy przygotowali sos. Najpierw masełko. Trzeba w dosyć sporym rondlu rozgrzać. I kiedy ono już jest dobrze rozgrzane, dodajemy cebulę. Ładnie pokrojoną w piórka cebulę, albo w grubą kostkę, albo w piórka. Wrzucamy na masełko. Ta cebula musi się ładnie zeszklić, żeby ona była lżej strawna. Trzeba ją od razu potraktować pieprzem, najlepiej takim świeżo mielonym. Więc od razu do tej cebuli dodajemy świeżo mielony pieprz. Cebula ładnie się zeszkliła i kiedy ona już jest zeszklona, to wtedy zaczynamy naszą przygodę z owocami.
Do garnka dajemy pokrojone w cząstki plastry ananasa, pokrojone w cząstki jabłka. I tutaj uwaga, od razu warto pamiętać o tym, że potrzebny nam jest sok z cytryny. Kiedy polewamy, skrapiamy cząstki jabłka sokiem z cytryny, to one będą zawsze bardzo ładne, jasne, nie będą nam ciemniały. A więc ananasy, jabłka, cytryna, no i rodzynki. Rodzynki wcześniej sparzyłam wrzątkiem, tak żeby one były ładne, pulchniutkie. I te sparzone wrzątkiem rodzynki wrzucamy także do samego sosu. I teraz, żeby te owoce mogły sobie troszeczkę popyrgać, to trzeba do nich dodać odrobinę bulionu. Ten bulion najłatwiej przygotować jest z kostki bulionowej, ale jeśli ktoś dysponuje prawdziwym bulionem, to może to być pół szklanki prawdziwego bulionu. Teraz zostawiamy sos, żeby się dusił. 10-15 minut, to zależy od tego, jak bardzo chcemy, żeby był twardy. Po tym czasie dodamy chutney z mango i przyprawimy curry. Ale kiedy to się dusi, to my możemy spokojnie zająć się kurczakiem. Przygotowanie kurczaka jest najprostsze pod słońcem. Trzeba się zaopatrzyć w filet, jeden filet na jedną osobę, którą będziemy przyjmowali na naszej kolacji bądź też obiedzie. Usuwamy z tego fileta te kawałki mięsa, które nie są nam potrzebne i staramy się, żeby filet był mniej więcej równy, a więc dobrze by było ściąć tę górkę po prostu po to, żeby ona się ładnie, równo wysmażyła. Ok. I teraz mamy filet ładnie przygotowany. Trzeba go przyprawić, a następnie usmażyć na masełku. Przyprawiamy go tak, jak kto lubi. Może być po prostu solą i pieprzem. Dobrze jest imbirem, bądź też jakąś gotową mieszanką do mięsa drobiowego. Bardzo dobrze jest użyć do tego curry. Ja właśnie tego curry, imbiru trochę użyję. Przyprawiam mięsko. I oczywiście po drugiej stronie koniecznie trochę pieprzu. Myślę, że wystarczy i że teraz kurczak jest gotów do tego, żeby go położyć na gorącym masełku.
Z kuchni zbliża się do nas nasza dzisiejsza gwiazda Urszula Augustyn razem ze swoim fantastycznie wyglądającym już na etapie produkcji kurczakiem. Zaraz sprawdzimy, jak on naprawdę smakuje. Zapraszamy, Urszula.
Nie wiem, czy coś tak podaję.
Bardzo dziękuję. Danie Urszuli Augustyn jest gotowe. Ciekawe, jak smakuje.
Ten konkretny smak przywiozła moja znajoma z Brukseli. Bruksela, wiadomo, stolica Europy, ale także stolica wszelkich smaków, wszelkich kuchni, jakie przychodzą do nas z zewnątrz. To prawdziwa indyjska kuchnia. Lubię takie kuchnie, do których mogę przywieźć przyprawy sama z różnych podróży. I myślę, że te przyprawy z Bliskiego i Dalekiego Wschodu i przyprawy indyjskie, przyprawy azjatyckie to są naprawdę bardzo dobre smaki.
Wydaje mi się, że rzeczywiście jest tutaj to wszystko, o czym Pani mówiła. Jest to słońce, jest ten zapach, jest ten smak, intensywność, a więc to, co w kuchni jest najważniejsze, bo tak naprawdę kuchnia musi mieć wyraz. Jeżeli kuchnia nie ma wyrazu, nigdy nic dobrego z tego nie wyniknie. A Pani kuchnia ma wyraz. Moje serdeczne gratulacje raz jeszcze. Dziękujemy bardzo.